Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym zakończeniu, oficjalnym zakończeniu naszej kampanii samorządowej. Szanowni Państwo, już te ostatnie momenty, ostatnie chwile naszego kampanijnego szlaku, który chcemy wykorzystać dosłownie do ostatniej godziny, ostatniej chwili. Jeszcze dziś wyruszymy wspólnie z naszymi osobami, które nas wspierają również w tej kampanii. Wyruszymy na teren naszego miasta, na ulicy naszego miasta ponownie. Dziś będę zachęcała Państwa do zapoznania się z moją osobą, do pobrania gazety, gdzie opisuję dla wszystkich Państwa, którzy jeszcze nie zdążyli się zapoznać z moim programem wyborczym, opisuję pokrótce to, co będę chciała zrobić w naszym mieście, jak będę chciała zmienić nasze miasto oraz podsumowuję dotychczasową pracę na rzecz miasta, którą było mi dane spełnić jako radna ubiegłej kadencji. Ale na wstępie chciałam Państwu jeszcze bardzo serdecznie i przede wszystkim ogromnie podziękować. Ogromnie podziękować za przebieg naszej kampanii, za Wasze słowa, za otwartą debatę, z którą mogłam z Państwem prowadzić, za ciepłe przyjęcia, gdzie naprawdę w dużej mierze zostaną mi one w pamięci. Mam głowę pełną nowych postulatów, które to są małe, drobne rzeczy, a powinny być w naszym mieście oczywiście zrealizowane i obiecuję jak najszybciej je wykonać. Szanowni Państwo, dziękuję Wam za poświęcony czas, za godziny rozmów, za setki, tysiące nawet bym powiedziała spotkań oraz za uściśnięte dłonie, za deklarację, Waszą ciepłą deklarację płynącą od serca i życzącą powodzenia. Na samym końcu chciałam Was serdecznie zaprosić w niedzielę 7 kwietnia na wybory. Mam nadzieję, że będziemy się mogli razem wspólnie spotkać przy urnach wyborczych. A teraz jeszcze pozwólcie, że wykorzystamy te ostatnie momenty i zachęcimy Was do wspólnego spaceru po naszym mieście. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia przy urnach.